Chciałbym ze wszystkimi się podzielić opinią na temat pistoletu do malowania Wagner W pięćset dziesięć. Powiem Wam, że robi robotę. Tą białą część malowałem wałkiem, pędzlem dwie trzy godziny jakieś. Tą szarą część pomalowałem zaledwie może dwadzieścia trzydzieści minut na raz. Białą część musiałem na trzy razy. Polecam, bo na, naprawdę bardzo ładnie kładzie. Zaraz Wam pokażę. To jedziemy. Struktura taka skórka pomarańczy, ale tutaj nie ma co wymagać. To tylko kontener przecież, nie? Ogólnie na pięć daję pięć. Pozdrawiam.